Mam na imię Aleksy, ksiądz Aleksy Pliszczyński, pochodzę z parafii Najświętszej Rodziny, z Zakopanego, z Podhala. Mamy mówić tutaj o powołaniu, jak to się wszystko zaczęło w moim życiu, jak Pan Jezus ze swoim głosem do mnie docierał. Myślę, że wszystko zaczęło się, jak byłem jeszcze małym chłopcem, ministrantem. Usłyszałem głos w sercu, który najpierw właśnie mnie pociągnął do tego, żeby być ministrantem, żeby służyć przy ołtarzu. Później po raz pierwszy w trzeciej klasie szkoły podstawowej powiedziałem, że pamiętam, była to lekcja ze środowiska, gdzie nasza nauczycielka zapytywała, kim w przyszłości chcemy być. Ja odpowiedziałem, że chcę być księdzem. Było to takie w sumie, co wypłynęło z wnętrza mojego serca i dokładnie nie wiedziałem, skąd to się wzięło. Dopiero później w szkole średniej zastanawiałem się, skąd to ziarno powołania w moim sercu się wzięło. No i odpowiedź na modlitwie była, że no właśnie to nie było moje. Wiedziałem, jaką drogą mam iść, ale ziarno było darem Boga, które odkrywałem jako młody ministrant. Moje drogi powołania potoczyły się przez seminarium duchowne, później właśnie poczułem jako kleryk powołanie już misyjne. Pracowałem, wyjeżdżałem jako kleryk na Ukrainę każdego roku na miesiąc, poświęcając moje wakacje i poznając Kościół na wschodzie, tam niosąc też pomoc w katechezie. I następnie Pan Bóg tak wszystko poprowadził, że obecnie pracuję w diecezji Oruro na misjach w Ameryce Południowej.
No i to też jest jego dzieło, jak ja to zawsze mówię klerykom, których teraz przyszło mi formować, że Pan Bóg poprzez osoby, poprzez wydarzenia, poprzez znaki, które stawia na naszej drodze, nas prowadzi. Właśnie dając pierwsze to powołanie do kapłaństwa i później poprzez te już mniejsze znaki wskazuje, jeżeli to ma być właśnie, ukierunkowuje, bym powiedział, powołanie poprzez wydarzenia życiowe.